Cześć, witam was w kolejnym materiale z Dziedzictwa Hogwartu. Lecimy sobie zrobić kolejne zadanie fabularne. Znajdź na dziedzińcu wiadomość od Zgrzytka. O, już coś widzimy, kolejną rzecz.
Revelio.
Dokładnie, zbierzmy to. Studnia czterech zwierząt. Kolejne punkty wpadają po prostu jak szalone. I tutaj coś mamy, czyli to jest dziedziniec, tak? Zobaczmy. Zgrzytek dowiedział się o twojej książce. Czy czegoś w niej brakuje? Zgrzytek sądzi, że otwarta rozmowa może być niebezpieczna. Zgrzytek zostawił kolejną notatkę za mostem pośród kręgu z kamieni. Uważaj na siebie, nikomu o tym nie mów.
Scrope.
Tajemniczo.
Who is Scrope?
No to po co tu przyszedłem?
Revelio.
Tylko po to, żeby wrócić. No dobra, wracamy dalej. Ciśniemy z fabułą, bo chcę jak najszybciej, wiem, że... Yy, które zadanie nam na pewno da yy, miotłę, więc chciałbym to odblokować. Jesteś u celu. No dobra, co ja mam na to stanąć?
Levioso.
Tego przedtem nie było, na pewno nie. Jakoś to obejść, czy co?
Lumos. Accio.
Travel broadens the mind.
Levioso. Incendio. Lumos. Revelio.
Ewidentnie coś tutaj się świeci, dobra. Tylko jak to zabrać?
Accio.
Może trzeba sobie przyciągnąć, zobaczmy. O właśnie. Jesteś już prawie na miejscu. Kieruj się w stronę dyń, niedaleko kręgu z kamieni. Zajrzyj do środka jednej. Może zdołasz pomóc biednemu zgrzytkowi o złamanym sercu.
Pumpkins. Ah, I think I know just the place.
Uwielbiam to w grach, kiedy musimy iść gdzieś w to samo miejsce za chwilę wrócić, gdzie my byli przed, przed momentem. Dlatego warto cisnąć fabułę, a nie iść na samemu odkrywać. No można samemu, ale wtedy dwa razy się wraca z powrotem do tych samych lokacji. O, strach na wróble.
Accio. Revelio.
Jedna z dyń, czyli co, ja mam ją rozwalić? Zobaczmy. Czyli chodzi pewnie o duże dynie.
Revelio.
O, jest! Nie zwróciłem uwagi, dobra.
Twoje młode slytherińskie serce pewnie już mocniej bije z ciekawości. Spotkaj się z Zgrzytkiem przy brzegu nieopodal zniszczonych doków.
Down to the water's edge. Hmm, this had better not be a trick.
No właśnie, tutaj my mieli też zaglądnąć. Więc sobie sprawdźmy, co ma Zgrzytek do powiedzenia i kim w ogóle jest.
<clears throat> Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed.
What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section.
Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know.
Happy to help, especially if you can shed light on the book.
Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts uh, over fifty years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. <laughs> Scrope tried to warn her.
I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages?
Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring.
It seems this may help us both. Um, I shall do it.
Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you.
No powoli się to robi w Władcy Pierścieni.
Best of luck finding your pages.
Ten chce odzyskać pierścień jak Smigol, a to jest całkiem inna gra.
And the ring.
Grzanka.
Revelio.
O, co to jest to w ogóle? O kurde, mam przeciwnika, uwaga! W ostatniej chwili. Język błotoryja.
W ostatniej chwili nacisnąłem.
Revelio.
No i dobrze, jednego my... Kurde, jest tu ich więcej, masakra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby z nimi walczyć.
Incendio. Protego.
Uwaga, uwaga! Nie wiem, czy ja mam teraz z nimi najmniejsze szanse jakieś.
Incendio. Accio.
Chyba jeszcze jestem za słaby,
Levioso.
żeby walczyć z tymi przeciwnikami. Kurde, aż trzech przeciwników.
Protego.
Ale jakbym ich pokonał, to by było wspaniale.
Incendio. Protego. Incendio.
Płońcie, dziady.
Incendio.
Kurde, zużyję wszystkie fiolki zdrowia, no ale trudno się mówi.
Protego. Lumos.
Byle pokonać ich.
Incendio.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale jedna została pokonana, patrzcie. Jest dobrze.
Protego.
Idź szybciej, chłopie. Dobra, może w ten sposób sobie pomożemy. O właśnie, kolejny pokonany. Już nie mam eliksirów. Tego dwunasty poziom mają, dobra.
Dobra, wykończenie, jest! Pięknie. Ukończono wyzwanie, zbierzmy.
Protego!
Ale nie mam już żadnych tych, widzicie?
Revelio.
Eliksirów do leczenia się, no trudno się mówi. Musimy sprawdzić grotę, co się w niej znajduje. No to idźmy. Ciekawie się zapowiada. Co dostaniemy?
Why would I need a piece of toast?
No właśnie.
I suppose that's where it goes.
To nie był tost. Co tu w ogóle się dzieje? Jakaś kałamarnica? Co to w ogóle? Przejście się otworzyło.
Revelio.
Okej, patrzcie, co tu jest ukryte. Wow. Kolejna część mapy, czy to może
Hmm, a map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now.
duch naszej miłości. Sprawdzimy grotę. I tutaj mamy, co to jest?
Could it be? A visitor? Oh! Ah, ooh. <laughs> Ah. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place?
A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here.
Ah. Sorry to say I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment.
Eee, zobaczymy, co powie.
I must insist that you give them to me at once.
They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next.
Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages?
I think I could guess how you died, but who did it to you?
I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, light-headed. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze.
I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest.
I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking.
Revelio.
Dobrze, musimy wrócić do Zgrzytka. Tu już więcej nie mamy nic w tej grocie. Nie masz jakiegoś zaklęcia, żeby unosić się nad wodą? Nie musimy pływać, nie? Żeby nie pływać. No i patrzcie, zrobił się dzień. Była noc i zrobił się dzień. Teren Hogwartu.
Revelio.
Wciąż jesteśmy na terenie Hogwartu. Okej. Przeciwnicy się nie zrespawnowali, fajnie. Idziemy pogadać z Zgrzytkiem. Co nam powie? No wyjdziesz czy nie? Kurde, co jest grane? Tędy. Czarodzieja nie może przejść przez y, próg zwalniający. Tam dalej nie, już nikt nie stoi. Dobra, pogadajmy.
Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for.
Phew, that boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring?
I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago.
Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed.
I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to house elves.
Co teraz? Ostatnia nadzieja Zgrzytka. Poczekajmy chwilę, może się jakieś kolejne zadania pokażą na mapie. Tu jest jakaś skrzynia, tak? Co to jest? Wejście do jakiejś...
O, musimy się nauczyć nowego zaklęcia. Mamy sok z chrobotka. No i patrzcie, tutaj coś jest. Czy ja mogę...
Accio. Revelio.
Chyba, że powinienem coś tu położyć. Albo i nie.
Incendio.
Płomienie. A, to czekajcie.
Accio.
Ja przesunę to.
Levioso. Accio. Levioso.
Nie, nic z tego.
Incendio.
Ale patrzcie, co się tutaj stało.
Accio. Levioso. Incendio.
Nie, nic z tego. Prawie. Nie możemy jeszcze tutaj wejść. Okej, to musimy się nauczyć zaklęcia rozbrajającego, zanim pójdę za duchem Richarda Jackdawa do zakazanego lasu. Gdzie to się znajduje? Pewnie w Hogwarcie, tak? Dokładnie. To wróćmy sobie do teraz do Hogwartu, ale inną stroną. Tak, to było zadanie poboczne, ale
Revelio.
idźmy na zajęcia, na kolejną yy, lekcję z zaklęć. Zobaczymy, czego się nauczymy. Coś innego w końcu. Zaraz zobaczymy, czego my się nauczyli. Dobrze, pewnie musimy powrócić
Revelio.
I hope you were able to take care of everything I had asked you to do.
i porozmawiać z profesorem.
Professor, I completed all of your most recent assignments.
Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter.
No i o to chodziło.
Spellcasting requires a focused mind and a steady wand.
Nowe potężne zaklęcie.
Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice.
Professor, do you have a moment?
I do. What is it?
I wondered, did you attend Hogwarts?
I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask?
I was curious as to how Hogwarts has changed over the years.
I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture.
I, I, I hadn't realized that you and Professor Black were, uh, students here together.
<laughs> Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself.
Time itself. I never would have imagined such a thing.
Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the Ministry for years.
An unspeakable? What does...
Ah, as you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment.
You have. Thank you for speaking with me, Professor.
Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle.
Okej, zerknijmy teraz szybciutko do dziennika misji. Co my mamy teraz yy, do zrobienia? Czy mamy to zaklęcie? Zobaczmy. Okej, wytrąca różdżki i broń z rąk większości wrogów. Ponadto zadaje obrażenia wszystkim wrogom, nawet jeśli nie trzymają broni. Ciekawe.
Expelliarmus!
You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day.
Okej, kolejne nowe zaklęcie. Bardzo fajnie. I teraz będziemy mogli udać się Na zadanie spoczynek Jackdawa. Pod zakazanym lasem. Hmm. Jeszcze sobie zróbmy trening kombinacji zaklęć dwa. Zobaczymy, co nam to przyniesie.
That'd be brilliant.
Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Zaraz zobaczymy, co masz do zaoferowania.
Accio. Incendio. Levioso.
Okej, pierwszy sukces.
Nicely done.
Co teraz? Dobra, rzućmy zaklęcie, Accio.
Levioso.
Uuu, nie będzie tak łatwo. Poczekajmy jeszcze raz, aż się naładuje zaklęcie.
Levioso. Accio. Incendio.
Bardzo ładnie, o to chodziło.
That's it!
O, nie jest tak łatwo.
Accio. Incendio. Levioso.
Ajajaj. Jeszcze raz.
Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio.
No, jeszcze jeden. O to chodziło, dokładnie.
Excellent form.
Nagroda się należy.
Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel.
Thanks, Lucan. You've been a great help.
Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend.
Dobrze, zerknijmy teraz na misję. Co mamy do zrobienia? To zaklęcie mamy. A tutaj? Wóz albo przewóz. Duch naszej miłości. Okej, no to w kolejnym materiale zrobimy sobie spoczynek Jackdawa. Bo już mamy to zaklęcie.
Ciśniemy, ciśniemy z fabułą. Okej, materiał się podobał. Zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!